W niedzielę dwudziestego pierwszego grudnia rozwiązujemy quizy filmowe. Ja jestem Michał i dla tych, którzy nie widzieli, to opowiadam, co robimy. Mamy kilka quizów, które pojawiają się raz dziennie, bo zostają dodawane przez drużyny edytorskie z danych stron. Na przykład właśnie ten, na który patrzycie, ale nie tylko. I dwa quizy ze strony Sporcle, która jest katalogiem quizów i próbujemy usunąć, <laughs> rozwiązać wszystkie z sekcji, sekcji Movies, syzyfowa praca, ale ta, taka przyjemna, ten kamień nie jest aż taki ciężki. A tymczasem przechodzimy do Cinematrix, gdzie mamy dziewięć filmów do wpisania w tych dziewięciu kratkach, które tutaj macie napisane, albo raczej narysowane, nazwijmy. I mamy sześć podpowiedzi na wypadkowej, których będziemy wpisywać jeden film, który wiąże te dwie podpowiedzi. Próbujemy, znaczy takim pobocznym zadaniem jest trafić jak najrzadszy, ale chcemy po prostu uzupełnić, zważając na to, że ostatnie dwa dni naprawdę słabo szło, to chciałbym dzisiaj może trochę więcej, zobaczymy, czy się uda. Ale już widzę, że może być ciężko, z tego względu, że mamy atakować zestawem ludzi z, z Home Alone, czyli z Kevina Sam w domu. Data premiery osiem pięć dziewięć trzy, Rotten Tomatoes osiemdziesiąt plus procent, co oznacza średni wynik, z pozy-, czy jeśli są pozytywne recenzje. Jak to, jak to najłatwiej powiedzieć? Na Rotten Tomatoes są agregowane recenzje wszystkie z filmu i jest podejmowana decyzja, czy jest pozytywna, czy jest negatywna. No jeśli jest pozytywna, no to idzie w górę, powyżej pięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent to oznacza, że osiemdziesiąt procent recenzji jest pozytywnych. Trzy plus słowa w tytule. Aktorzy Macaulay albo Kieran Culkin. Ostatnio jestem na małym kiku oglądania wywiadów z Kieranem Culkinem, bo jest fascynujący, ale nie znam dużo jego filmów i to jest problem. Joe Pesci albo Daniel Stern, czyli włamywacze. Joe Pesci znany, bardzo znany aktor. Daniel Stern troszeczkę mniejsza kariera, no ale z Home Alone jest niezapominalny. Catherine O'Hara, czyli matka, i John Candy. Już nam nieżyjący John Candy od lat dziewięćdziesiątych. Data premiery osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt trzy. Może spróbujemy sobie My Girl. Rotten Tomatoes osiemdziesiąt procent. Jak to najlepiej rozwiązać? Może damy A Real Pain, bo chciałem do, chciałem do trzech słów, ale tu mogę przecież też zrobić Scotta Pilgrima, który ma tytuł zdecydowanie więcej niż, którego tytuł ma zdecydowanie więcej niż trzy słowa. Joe Pesci osiem pięć do dziewięćdziesiąt trzy, to może tutaj zrobimy. A jak wpiszę Game Over Man? Dobra, nie jest to bardzo dobry film, ale Daniel Stern w nim występuje z chłopakami z Workaholics, czyli z Adamem Levinem i dwoma, Anders Holmvik i jeden ziomek, którego imienia nie pamiętam. Rotten Tomatoes osiemdziesiąt procent. Czy od razu strzelać tutaj w Goodfellas? Myślę, że Irishman? Może The Irishman. Tak, The Irishman. Tech, Tech Irishman.
I tu możemy sobie wpisać Goodfellas. Albo My Cousin Vinny może? Żeby coś innego, żeby nie było tylko, że Goodfellas. No właśnie, dziesięć procent nie jest źle. Film, który jest uznawany za bardzo dobry przykład tego, jak reprezentować e, działania prawne w Stanach Zjednoczonych, co ciekawe, ponoć wykorzystywane nawet przez profesorów prawa. prawa. Catherine O'Hara i John Candy. Mm, zobaczymy. Planes, Trains and Automobiles. Do pani Catherine O'Hary damy pierwszego Beetlejuice'a. To wiem, wiem, pamiętałem ją tylko dlatego, że grała w sequelu i sequel oglądałem zupełnie niedawno, bo dopiero niedawno miał premierę. I teraz osiemdziesiąt procent. Czy jest szansa, że Uncle Buck, a jak wpiszę Home Alone po prostu? Czy Home Alone ma powyżej osiemdziesięciu procent? Byłem zdziwiony, jeśli nie, ale no właśnie. Niedo-, niedoceniony film, który leci sto tysięcy razy. Temple Grandin. Okay, nie wiem, co to jest. Dobra, to jest mój błąd, bo przecież tu zgadywałem tylko ja i jeszcze pewnie pięć innych osób, bo quiz ma premierę o godzinie jedenastej, a właśnie mniej więcej o tej nagrywam. Mamy Moviedle. Będziemy mieli streszczenie filmu w sekundę i jak nie zgadniemy, to dwie sekundy i tak dalej, aż do sześciu. Mm, nie jest Gone Girl absolutnie, ale nie mam na razie nic przychodzi. Jadę tutaj strumieniem świadomości. Mm, coś takiego wampirycznego. Interview with a Vampire. Trzy sekundy. Wiem, Ready or Not. Samara Weaving zostaje wśród bogatych ludzi, <laughs> jest celem. To jest od Radio Silence się nazywa para reżyserów, która go zrobiła. Teraz niedawno mieli Abigail, ale, ale Ready or Not jest o wiele lepsze. Kadr z filmu w quizie Framed i zgadujemy jego tytuł. Ktoś naciska chudym palcem dzwonek. Atomic Blonde z jakiegoś powodu mi przychodzi do głowy. Nikt nie uzasadni dlaczego. Czerwona parasolka, biały strój i białe, mm, białe buty na wysokim obcasie. Ok? Czyżbyśmy po prostu bawili się w Kill Billa, bo to wygląda jak Hattori Hanzo robiący miecz dla, no właśnie, dla Bride, dla Beatrix. Box Office Game. Mamy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, dwudziestego drugiego marca, pięć najlepiej zarabiających filmów. Jak widzicie, nie ma jakichś wielkich, e, jakichś wielkich wyników. Musimy kupować sobie podpowiedzi, żeby, e, żeby dostawać sygnał na to, jaki to może być film. Przyjdź tak, jak stoisz. Robin Williams i Gene Hackman. Huh. O, teraz to już wiemy wiele razy.
Z The Birdcage. Nathan Lane i Robin Williams. Warner Brothers, dwadzieścia sześć milionów. Reżyseruje Stuart Baird. I gra w nim Kurt Russell. Ze Stevenem Seagalem. To jest, ojej. Terroryści zajęli się samolotem, wszelki opór mija się z celem. Pomóc może odwaga do spółki z polotem. Steven Seagal z Kurtem Russellem. Kurde, jak, jak to się nazywa? Risk? Mm. Nie jest Under Siege. Steven Seagal pokłócił się z reżyserem, dlatego ginie w tym filmie chyba w pierwszej, jednej z pierwszych scen. Kurczę, nie pamiętam, jak się ten... Coś, coś będzie typu maksimum ryzyka, coś w tym stylu. A, Executive Decision, okej. Przykro mi. Sorry, pioseneczko z Superkina, że nie zapamiętałem tytułu, aż tak zapamiętałem. Wiem, o co chodzi w filmie, dzięki tekstowi tej piosenki, ale niestety nie pamiętam tytułu. Jeremiah S. Chechik. Ostatnio o nim słyszałem, chyba Film Stories w podcaście Simon Brew o nim opowiadał. Gra Sharon Stone i Isabelle Adjani. Dwie kobiety, jeden mężczyzna, ta kombinacja jest zabójcza. Chazz Palminteri, ok? Diabolique. Nie brzmi niezachęcająco, ale na razie, na razie mamy tutaj strasznie grube tytuły. Walt Disney. Zobaczmy, czy wreszcie coś. Twoje ulubione mówiące zwierzęta powróciły. Michael J. Fox i Sally Field. What this is? Homeward Bound. Absolutnie nie mam pojęcia. dziewięćdziesiąty szósty rok. Co wy, co wy robicie? Robert Redford. Michelle Pfeiffer. Pasja ich połączyła, tylko sukces może ich rozerwać. Jon Avnet, Stockard Channing. No idea, co to są za filmy? Up Close and Personal. Okej. Masakra. A my tymczasem przechodzimy do Cine to Nerdle. Mamy sześć, mamy szesnaście <laughs> podpowiedzi i pięć tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy krateczki tak, żeby no, znalazły się te koło swojego filmu w jednym rzędzie albo w kolumnie. High School... O, to jest błąd. High School Musical.
Ja chcę zrobić, chcę zrobić Bring It Down, więc mamy Bring Down, Gabrielle Union i High School pewnie będzie. Huh, może nie. Gabrielle Union, High School, Bring. Bring It On, Bring It On, nie Bring It Down. Matt Damon, Alexander Payne i Diane Down to jest Downsizing. Film, którego od Aleksandra Payne'a, którego nikt nie lubi, ale ponoć e, jest jakaś tam lekka krytyczna re-, reewaluacja jego. Musical Christopher Walken in nineteen sixties i Queen Latifah, nie wiem. A tu Zeta Alpha Zeta Bunny to jest House Bunny. Um, film, w którym Anna Faris gra króliczka Playboya, która dostaje się na studia. A to jest Hairspray, ok. I mamy w drugim, w drugim, w drugą stronę. Teraz musimy z wyko-, wykorzystanych już wcześniej podpowiedzi ułożyć dodatkowy piąty film zielony w, w przeciwnym kierunku. Musical, High School. Alexander Payne. House. Anna Faris. Matt Damon. No nie ukrywam, że Bringing Down the House, absolutnie nie. Bring Down House Queen Latifah. Nigdy w życiu bym się tego nie domyślił, nie znam tego filmu. I kolejny, kolejny quiz Cine to Nerdle. Tym razem mamy szesnaście tytułów filmowych i szukamy pięć motywów, które łączą te filmy. Van Helsing. Invisible Man, Pan i Pani Smith. O, dobra, jestem w jakimś miejscu. Możemy spróbować Angelinę Jolie. Lara Croft, Salt, Maleficent i Pan i Pani Smith. Czyżbyśmy mieli w reżyserii w reżyserii Stevena Spielberga literki i klasyczne potwory Universala. <clears throat> Poszukiwacze przygód, skarbów. A, archeologia, okej, jeszcze lepiej. Okej, skipniemy jeden rok, bo wczoraj mieliśmy dziewięćdziesiąty ósmy, ale okazało się, że dziewięćdziesiąty dziewiąty już zrobiłem. Mamy dwadzieścia cztery zdjęcia z filmów, które wyszły w tym roku, w sensie w dwutysięcznym. <clears throat> I zgadujemy po ich tytule, w sensie klikamy na właściwy obrazek. Na przykład Ginger Snaps to film o wampirach. I to będą te panie tutaj. Chyba Amy Heckerling reżyseruje. Memento. Na pewno nie pokażą mi Guya Pearce'a w tatuażach, bo to by było za proste. Ale pokazali mi Carrie-Anne Moss, czyli, e, e, Trinity. Traffic.
Dobra, teraz tak. Zdaję sobie sprawę, że tam jest jakaś Catherine Zeta-Jones, tego typu ludzie i Benicio del Toro, film od Stevena Soderbergha. Final Destination. Nie pokażę mi De- Devona Sawy, nie? Nie pokażę też, jak Nick umiera. Tu jest pani chyba, która jest e, jakby chwilę przed tym, jak trafia w nią jakiś autobus czy coś w tym stylu, i, ale jeszcze nie podejmuje tej decyzji. What Lies Beneath potrzebuje Michelle Pfeiffer. Almost Famous, Jason Lee i Billy Crudup, e, którzy fik- grają w fikcyjnym zespole Stillwater. thirteen Days, nie wiem, idziemy dalej. What Women Want, Mel Gibson i Mel Gibson i przejdziemy dalej. State and Main, pozostawiamy American Psycho, tutaj Patrick Bateman, Miss Congeniality, Sandra Bullock nie będzie, albo mylę się, jednak jest razem z Michaelem Caine'em stoi. Wonder Boys. Sexy Beast to jest <laughs> film, który bardzo chcę zobaczyć, bo to jest Jonathan Glazer, a w roli głównej bardzo, bardzo mocno chwalony za nią Ben Kingsley. My Dog Skip, nie wiem. The Whole Nine Yards. Tu nie ma problemu. Matt Damon, który próbował zostać gwiazdą filmową. Lepiej pasował do telewizji. Keeping the Faith. Edward Norton gra księdza, to jest ucho Jenny Elfman. Nurse Betty. Ty mi się podoba, że no, do tej roli, ale za chwilę klikniemy. Poznaj rodziców. O, to już druga część wtedy? W dwutysięcznym roku wyszła? Nieźle. I to są rodzice. Best in Show. Czy któryś z tych wygląda, jakby pies był na konkursie na konkursie, na wystawie psów? Reindeer Games. Świąteczny film. Mm. Oh Brother, Where Art Thou? Tutaj. High Fidelity. John Cusack. Czy Katie Holmes grała w tym filmie? Tu może nie. Boiler Room. To jest jakiś taki film o, o zarabianiu pieniędzy na, na akcjach i tak dalej. The Cell to jest Jennifer Lopez i Final Destination. Tutaj thirteen Days. thirteen Days czego? What Women Want. A, Helen Hunt, kur... ale jest blindness straszny, tak, że Helen Hunt grała w tym filmie z Melem Gibsonem. State and Main, nie mam pojęcia. Wonder Boys. My Dog Skip. Nurse Betty. Jest, ok. I Best in Show. I High Fidelity. A, jest kumpel Johna Cusacka, nie pamiętam go. dwadzieścia na dwadzieścia cztery. No nie jestem niezadowolony. Kwintety, dwudziesty.
dwudziesty quiz. Będziemy mieli zestaw trzydziestu filmów. Będą się podzielone na sześć grup po pięć. W każdej grupie składającej się z pięciu słów, z pięciu filmów, będą dzielić pomiędzy swoimi tytułami jedno słowo. Tak jak na przykład tutaj będzie słowo War i mamy młodą Dakotę Fanning i Toma Cruise'a w filmie War of the Worlds. I następny też będzie jakiś War. War, Lord of War z Nicolasem Cage'em. Tutaj mamy U. Bro, Broadcast War? Tom Hanks i Philip Seymour Hoffman. I nie pamiętam, co to jest za tytuł. Ok, to jest mamy Infinity War. Tutaj mamy War, World, World War Z. <laughs> World War Z. People. Ordinary People? To jest, bo zmieniliśmy słowo, tak? Z war na people. I teraz tak. People. People. Talking. Uh, ooh. People Under the Stairs? Okay. People versus Larry Flynt. Czy to jest Courtney Love? Skandalista Larry Flynt, reżyserii Milosza Formana. People. O. No dobra, widzę Chrisa Pine'a. Pisze Normal People, ale absolutnie to nie jest to People. Ok. Teraz mamy słowo wilk i już widzę, że to jest francuski film Braterstwo Wilka. Film akcji, który też był mocno chwalony, ale chyba przeszedł gdzieś tam trochę bez większego echa. Wolf, Teen Wolf. Mike, Michael J. Fox gra wilkołaka, który gra w kosza. Um, Okej, mamy Wolfman. Nie wiem. <laughs> Wilk z Wall Street, Jordan Belfort, niezrozumiała, ale czy inaczej, źle zrozumiana, źle zinterpretowana biografia Jordana Belforta, właśnie Wolfman, to już jest na pewno, a jest w przygotowaniu następny, którego kręci Leigh Whannell, odświeżając uniwersalowe potwory, o których mówiliśmy już wcześniej. Pink. Pretty in... A, wiem! <laughs> Pozdrawiam Ada Pink Flamingo. Johna Watersa. Pretty in Pink, tym razem Molly Ringwald. Nie wiem, jakie pink jest tutaj. Tutaj mamy oczywiście <laughs> mamy oczywiście Różową Panterę i Petera Sellersa jako inspektora Clouseau.
Clint Eastwood w filmie, który ma Pink w tytule, to dziwne jest. Dawn. Um, Quentin, obsadzony przez swojego kolegę Roberta Rodrigueza, George Clooney i Salma Hayek jako Santanico Pandemonium w filmie From Dusk Till Dawn, który został też przerobiony na <clears throat> serial i kijową grę, ale gra była dawno, a serial niedawno. Dawn. Dawn of the Planet of the Apes. Caesar na koniu. Dawn. Red Dawn. U, nie. Eee... To nie Red Dawn? Dobra, <clears throat> dowiemy się. <clears throat> Dawn of the Dead, ale w starej wersji to nie jest ta Zacka Snydera, która się dzieje w supermarkecie. Eee, Ice Age, Dawn of the Dinosaurs. <laughs> Point, Point Blank. Marvin. To na pewno będzie Point Break, ale no właśnie, jest tutaj ten, tego filmu z Dennisem Quaidem nie, nie kojarzę. Point Break, Match Point, Scarlett Johansson e, w filmie Woody'ego Allena, który jest trochę na bazie mm, Zbrodni i Kary. Nie, Grosse Pointe Blank. Tego, tego nie rozpoznaję. dwadzieścia jeden na trzydzieści dzisiaj trudny. Vanishing Point, ok. Vantage Point to jest to, co chyba jest z ośmiu części, jakby osiem części prawdy, tak się nazywa. Rescue Dawn, nie Red Dawn. Pink Cadillac absolutnie nie ma szans. Pink Floyd The Wall, mój błąd. Wolf Creek nie było szans. People Like Us nie znałem. I Ruthless People. Wojna Charlie'ego Wilsona chyba w reżyserii, albo na pewno ze scenariusza Aarona Sorkina. Mój błąd. Nie, chociaż nie, w sumie pewnie bym nie zgadł. Dobrze, dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam już na jutro na kolejny. Pa!